Modlitwa wiernych kto będzie?
A tam jest taka pani, Walikowa żonka maleńka, ona przyjdzie. Walikova żonka maleńka, to jej теща Галина Францівна, вчителька. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Jezus znowu zaczął nauczać nad jeziorem i bardzo wielki tłum ludzi zebrał się przy nim. Dlatego wszedł do łodzi i usiadł w niej na jeziorze, a cały lud stał na brzegu jeziora. Uczył ich wiele w przypowieściach i mówił im w swojej nauce. Słuchajcie. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno wpadło na drogę i przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padło na miejsce skaliste, gdzie nie miało wiele ziemi, i wnet wzeszło, bo gleba nie była głęboka. Lecz po wschodzie słońca przypaliło się i nie mając korzenia uschło. Inne znów padło między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je, tak że nie wydało owocu. Inne w końcu padły na ziemię żyzną. Wzeszły, wyrosły i wydały plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I dodał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. A gdy był sam, pytali go ci, którzy przy nim byli razem z 12, o przypowieści. On im odrzekł: wam dana jest tajemnica Królestwa Bożego. Dla tych zaś, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli oczami, a nie widzieli, słuchali uszami, a nie rozumieli, żeby się nie nawrócili i nie była im wydana tajemnica. I mówił im: Nie rozumiecie tej przypowieści? Jakże zrozumiecie inne przypowieści? Siewca sieje słowo, a oto są ci posiani na drodze, u nich sieje się słowo, a skoro je usłyszą, zaraz przychodzi szatan i porywa słowo zasiane w nich. Podobnie na miejscach skalistych posiani są ci, którzy, gdy usłyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Gdy potem przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Są inni, którzy są zasiani między ciernie. To są ci, którzy słuchają wprawdzie słowa, lecz troski tego świata, uluda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo, tak że zostaje bezowocne. W końcu na ziemię żyzną zostali posiani ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc. Trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy i umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne nasze wielebne siostry zakonne, drogi ministranci, organistka, kochani parafianie, umiłowani Boże dzieci. Oto siewca wyszedł siać. Pan Jezus, kiedy opowiada różne przypowieści, różne historie, żeby ludziom było lepiej zrozumieć Słowo Boże o nauczaniu Królestwa Niebieskiego, mówi przeróżne wydarzenia życiowe, nawodzi przykłady z życia ludzi i każdy z nas odbiera tą historię, jakby ona była, wydarzyła się, skończyła się i sprawa jest zamknięta. Jakiś fakt, jakieś wydarzenie.
Ale dzisiaj w tej przypowieści, jak siewca sieje Słowo Boże, sieje ziarno, jest bardzo ważny wstęp, taki zaголовок. Pan Jezus mówi, oto siewca wyszedł siać. Nie mówi Pan Jezus, że kiedyś było tak, że siewca rozsiewał ziarno, ono padało i tak dalej. Było, minęło. Ale mówi, wyszedł siać i nie przestał. To oznacza, że każdy dzień siewca sieje. Ta przypowieść tak naprawdę nie kończy się. Nie kończy się. To tak jakby my też mogli powiedzieć, oto Pan Jezus rozpoczął istnienie Kościoła, albo zaczął się dzień i nie napisane, że on się skończy. Tak? Albo my powiemy w Kościele na mszy świętej, ludzie zaczęli śpiewać i opowiadamy. I cała historia jest taka, że ona się nie skończyła. Ludzie zaczęli śpiewać i nie zakończyli śpiewać. Cały czas śpiewają. Tak Pan Jezus mówi. Dlaczego? Bo ten siewca to jest sam Chrystus. On rozsiewa ziarno Bożego Słowa. I to ziarno Bożego Słowa każdy dzień, od kiedy istnieje Kościół, Pan Jezus zasiewa pomiędzy ludźmi. I to, co my czytamy, jak Pan Jezus potem wyjaśniał, że te ludzie mają serce. I wszystko jest takie same w człowieku, takie stabilne. I oczy, i słuch, chociaż ludzie raz lepiej widzą, raz gorzej. Słuch tak samo, ktoś lepiej słyszy, ktoś zaczyna mniej słyszeć, że głuchy robi się. Ale nie ma nic tak zmiennego, jak serce człowieka. I my sami wiemy po sobie. Dzisiaj takie nastrojenie, jutro takie, dzisiaj radosny, jutro tam smutny, pojutrze znowu radosny. I serce ludzkie zmienia się najczęściej. Dlatego Pan Jezus mówi, że Słowo Boże trafia do serca, a to serce człowieka może być jak kamień, może być jak droga, może być jak ciernie, z których potem zrobili koronę Pana Jezusa, a może być dobra ziemia, ziemia, którą rzucamy ziarno i ono rośnie.
I na pewno my kiedyś zastanawiali się, zamyślali się, dlaczego tak jest z tą ziemią, że cokolwiek w tą ziemię posadzisz, ono wyrasta. Kiedyś mnie, pamiętam jak byłem jeszcze mały, uczyli mnie w domu mama, babcia katechizacji do pierwszej komunii świętej. I my pracowali na ogrodzie, pracowali na polu, sadzili ziemniaki, buraki. I jak mnie mama opowiadała o Panu Bogu, to mówiła, że Ty przygotowujesz się dlatego, żeby Twoje serce było takie drogocenne, czyste jak złoto, przeźroczyste jak chrustal, kryształ, cenne jak jakieś drogocenne kamienie, żeby Twoje serce było jak lustro, w którym Pan Bóg będzie przyglądał się, ale nigdy nie zapomnij, że Twoje serce było jak ziemia. I ja pytałem się, dlaczego? Przecież ziemia jest czarna, błotnista, taka lipka, że chodzisz po niej i potem trzeba te buty, te kapcie swoje umywać. I mama mówi, że jeżeli weźmiesz ziemniaki, barabole czy cokolwiek i wrzucisz w taki wielki jaszczek złota, ona barabola nie wyrośnie. Jeżeli wrzucisz buraki czy kukurydzę w to jest złoto, barabola, kukurydza, kapusta nie wyrośnie. Ale co niebudź wrzucisz w ziemię, ono wyrośnie. Posadzili drzewo, wyrosło. Posadzili kukurudzę, wyrosło. Posadzili tam jakieś wiśnie, wyrosło. Posadzili buraki, wyrosło. Posadzili barabole, ziemniaki, wyrosło. I mama mówi, że ziemia, ona wszystko przyjmuje, tylko ważne, co tam wrzucisz, co tam zasiejesz. I mówi, że człowiek to jest taka ziemia, bo my z ziemi stworzeni. Tak kiedyś, pamiętam, wzięła żmenię ziemi i mówi, zobacz, jak plastilin, możesz wylepić co chcesz. I Pan Bóg zlepił ciebie i tchnął na ciebie ducha i stał się człowiek. I taki mały Janek się narodził. I my wszyscy z ziemi, nas kiedyś w ziemi pochowają. Nie pochowają nas gdzieś tam w morzu, w skałach, jeszcze gdzieś w ziemi pochowają, bo my z ziemi wyszli, bo nas Pan Bóg z ziemi stworzył. I mówi, że człowiek powinien być jak ziemia. Jeżeli tam wrzucisz ziarno Bożego Słowa, to takie ziarno wyrośnie.
I ja zawsze tak sobie myślałem, jeżeli gdzieś tam byłem w szkole i słyszałem, jak chłopcy tam mówią niedobre słowa, swarzą się, kłócą się, to ja mówiłem, nie mówcie takich słów, bo człowiek jak ziemia, to co wy powiecie, ono wyrasta. I kiedyś właśnie już byłem chyba w seminarii, czy księdzem, że nie pamiętam, byłem na autobusnej zupence i jakiś tam dziadko przyszedł, rozmawiał ze swoimi znajomymi i zaczął tam ruchatelne słowa mówić. I ja taki podbudowany, jeszcze wtedy czytałem historię świętego Dominika, świętego Stanisława Kostki, jak oni zwracali uwagę na ludzi, którzy mówili złe słowa, kłócili się z nimi. I ja też podeszłem i mówię do niego, proszę nie mówić takich słów. A on każe, a co tobie do tego? I ja każę, jak będziecie mówić, to ja wam mordo nabiję. A on, o, ty ksiądz takie każesz. A ja mówię, no na co ty mówisz takie słowa, które niszczą ludzi? Toż serce człowieka przyjmuje. To, co powiesz niedobre, ono wyrośnie. I ten człowiek potem cały dzień chodzi i taki zmarnowany, bez nastrojenia, bo on usłyszał brzydkie słowo. Powiedz jemu coś dobre. I my jak rano budzimy się, jeżeli przeżegnamy się, mówimy Pacierz, Ojcze Nasz, dziękujemy Bogu za przeżytą noc, to u nas potem ten nastrój, te dobre wrażenia na cały dzień zostają. Bo to, co Pan Bóg zasiewa w naszym sercu, to potem cały dzień te plony zbieramy. 30-krotnie, 60 i 100-krotnie. I dzisiaj Ewangelia uczy nas tego, <clears throat> żebyśmy przypomnieli, że Pan Bóg, który stworzył nas z ziemi, cały czas zasiewa Boże Słowo. Cały czas to ziarno wrzuca w nasze serce, żeby nikt inny nie mógł tego ziarna wyrwać. I czasem to serce ludzkie bywa takie jak skała, bo my zatwardziali. Czasem bywa jak ciernie, bo my myślimy o całym świecie, o naszym domu, o zarobkach, o majątkach. Chcemy ubrać się, najeść się, coś kupić. I to jest taki chaos, który zagłusza w nas żywe Słowo Boże. I Pan Jezus mówi, jak ważne jest, żeby człowiek był jak ziemia. Jak ważne jest, żeby był taki sprzyjatliwy, taki łagodny, gdzie ziarno Boże wyda swoje owoce. I tak Pan Jezus na końcu mówi, że kiedy w żyzną ziemię wrzucają słowo, a ludzie są otwarci, to to słowo przynosi plon. Wydaje plon stokrotny.
Ten, który słyszy Słowo Boże i ten, który jest otwarty na Słowo Boże. I my, kiedy przychodzimy do świątyni, do kościoła, żeby uczestniczyć we mszy świętej, powinni zawsze być otwarci na łaskę Bożą. To, co Pan Jezus dzisiaj dla nas przygotował, to, co my gotowi usłyszeć, to, co my chcemy dzisiaj przeżyć. I tak kiedyś zapytałem takich naszych parafian, ludzi, którzy każdy dzień chodzą na mszy świętej, ja mówię, toż dla was to jest taki trud, skoro wy poświęcacie swojego czasu, swoich różnych planów, musicie zrezygnować z dużo rzeczy, żeby przyjść do kościoła. I ten człowiek do mnie mówi, myż każdy dzień spożywamy posiłek, jemy. I to nie jeden raz, a trzy razy, bo śniadanie, obiad, wieczerza. I jemy ten posiłek dlatego, żeby żyć. A na mszę święte przychodzę jeden raz. Każe, ja bym mógł trzy razy chodzić na mszę świętą, tylko wiadomo, że są obowiązki, ale Pan Bóg jest taki dobry, że ten jeden raz nakarmi mnie i ja mogę całą dobę przeżyć. I tak właśnie, jeżeli człowiek rozumie, że trzeba nie tylko ciało swoje karmić, ale swoją duszę, to wtedy my rozumiemy, dlaczego my idziemy na mszę święte, dlaczego my modlimy się, dlaczego słuchamy Słowo Boże, żeby tym Słowem być napełnionym, żeby żyć tak, jak Pan Bóg nam podpowiada. Tak jak dziecko małe w domu pyta się rodziców, co zrobić, jak zrobić. Tak samo my, jak dzieci Boże, przychodzimy, aby w Kościele też pytać Pana Jezusa, co nam dzisiaj trzeba zrobić, jak nasze życie ma dzisiaj wyglądać. I Pan Jezus zasiewa Słowo Boże, dlatego że On nigdy nie przestaje to ziarno wrzucać w nasze serce. Oto siewca wyszedł siać. I mówi Pan Jezus na początku, słuchajcie. Słuchajcie, bo kiedyś człowiek w raju nie posłuchał Pana Boga i stała się wielka tragedia. Ludzie zgrzeszyli, nie posłuchali Boga i potem cały świat się zmienił. Wszystko, co Pan Bóg wymyślił, co Pan Bóg stworzył, zaczęło chorować, psuć się. I my dzisiaj widzimy skutki tego grzechu, że zmienia się pogoda, zmienia się klimat. I to nie, że z roku na rok, ale to 100 lat, 1000 lat, ale po troszkę, po troszkę ten świat jakby choruje, dlatego że człowiek nie posłuchał Pana Boga. Ale jeżeli my słuchamy Boga, To i my jesteśmy zdrowi i całe nasze środowisko, nawkolsznie środowisko też zaczyna zdrowić. I my widzimy, jak przyroda znowu staje się taka normalna, jak przyroda zdrowieje, jak człowiek też odnajduje siebie i nie tylko jest zdrowy cielesny, ale też jest zdrowy duchowno. Nie ma jakiejś myśli, nie ma jakiejś tam tragedii, jakiegoś strachu, przerażenia, dlatego że w dzisiejszym dniu, kiedy słuchamy jakieś słowo, to my na cały dzień tym słowem żyjemy. I jeżeli chcemy każdego dnia być szczęśliwi, starajmy się w modlitwie, w czytaniu Pisma Świętego, Biblii, w uczestnictwie mszy świętej czerpać z tego źródła Bożego, aby to Słowo Boże, które Pan Jezus zasiewa w naszym sercu, dawało plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.